Tutaj gruby się z nami wymienia. Będziemy atakować grubego. Ale ten gruby jest gruby. Zmagania z grubym. Gdzie jest gruby? Grubego zablokowaliśmy. Gruby zablokowany. Siema YouTube, z tej strony Fedi. Dzisiaj zagramy sobie kolejną gierkę w formie poradnika. Tym razem omówimy sobie delikatną wariację buildu pod Kraken Slayera, a mianowicie zamienimy Kraken Slayera na Riftmakera. Dlaczego? Otóż niebawem spodziewamy się, słuchajcie, patcha jedenaście kropka dwa. W tym patchu zostanie znerfiony Kraken Slayer i bardzo dużo osób twierdzi, że Kraken Slayer nie będzie już tak bardzo użyteczny na Katarinie jak do tej pory. Na pewno znerfią jej hit on efekty, czyli nie będzie tak mocno nakładała tych obrażeń co trzeci hit, więc postarajmy się czymś go zastąpić. Jako że jestem fanem buildu pod A D, będę szukał alternatywy. Zrobimy build standardowy, tak jak zawsze, tylko zamienimy Krakena na Riftmakera, słuchajcie. Standardowe runy pod Conquerora pewnie się za sekundę wyświetlą. No i gramy na Gragasa, gramy na Gragasa, melee matchup, z racji melee matchupu maksujemy E, na początku delikatna farma, bez większej napinki. Tutaj gruby się z nami wymienia, natomiast nie ma to większego znaczenia na początku. Klasycznie wbijamy drugi poziom i będziemy atakować grubego. Okej, delikatny poke, widzę, że tutaj całkiem szybki zawodnik z niego. Trochę boję się jego body slama. Tutaj dodam ci małą ciekawostkę, tak jak widzicie nad minimapą widać, wbiliśmy już D trzy, słuchajcie, na streamach, także, także myślę, że droga do mastera jest całkiem realna. Okej, Eliza gankuje, jest dużo creepów, nie wiem, czy to nie jest niebezpieczne. Okej, gruby uciekł do... Dobra. Mamy killa, chociaż tyle dobrego. Kupujemy klasycznie na początku botrka, buty, longsworda, znaczy longsworda, buty, potkę i zbieramy na botrka. Tutaj Eliza planuje chyba babysita delikatnego na grubego. Niestety niewiele jesteśmy w stanie z tym zrobić. Gruby jest trudny do zgankowania, wbrew pozorom. Jest bardzo silny. Zwardujemy od góry. Cały czas on w górną dżunglę ucieka, tak jakby tam Kha'Zix był. Zwardował sobie od dołu. Ajajaj, niepotrzebny hit z tureta, natomiast wymiana była rewelacyjna dla nas.
Okej. Gank nieudany. Rekalujemy, żeby przypadkiem nas nie zdajwowali. Okej, słuchajcie, wejdzie nam druga fala i spróbujemy zepchnąć grubego, chociaż gruby tutaj jest bardzo oporny do takich zabaw. Okej, uderzył w creepa, zgubił się. Spuszujemy, idziemy pomóc naszej drużynie. Jest tam na pewno Kha'Zix, jest gruby. Kha'Zixa wyspotujemy, a ja bym poszedł na dół. Interesuje mnie tutaj z pewnością walka. Dawaj tą Rel. Nie wiem, co ta postać jest w stanie nam zaoferować sensownego, ale widzę, że, że pomaga nam wyjąć killa, także rewelacja. Kha'Zix jest na lesie. Fajnie, fajnie, fajnie. Essa! Proszę Państwa, co tu się zadziało? Potrzebuję obowiązkowo pomocy. Tutaj Janna czyha na nas. Jak widać, trochę Omnivampa plus jeszcze runka wyleczyła nas na tyle mocno. No, tym pająkiem. Ojojoj, ojojoj. Czy jesteśmy w stanie? Nie jesteśmy w ogóle w stanie. Na czołgowej fali się zrekalujemy, chyba że gruby się pojawi na midzie. Dobra, inaczej. Spuszujemy. Spuszujemy, każdy pieniądz to jest, kurde, na wagę złota. Jakkolwiek miałby mieć to sens, to właśnie taki ma. Eliza Superomaniaka gdzieś tam fikołki zaczyna robić, nie wiem dlaczego, ale to nic. Mamy tysiąc czterysta golda, kupimy sobie moich szybkich obliczeń Pickaxa i Vampiric Sceptera chyba nawet. Oczywiście, że tak, starczyło nam. No i wracamy na mida, kolejne zmagania z grubym. Chyba mam już nazwę tytułu odcinka, będzie to nowy build i zmagania z grubym. Botlane tutaj <laughs> daje radę. Gruby już tam gankuje, także be careful. Gruby niszczy wardy. Czy my jesteśmy w stanie się z nim powmijać? Prawie się udało. Gruby mimo wszystko jest bardzo niebezpieczny. Nawet tutaj gdzieś podąża za moimi sojusznikami, ale tego zepchniemy, zrobimy presję. Jednak został. Ała. Z beczki nienaładowanej prawie dwieście obrażeń, bardzo dużo. Widzę, tam akcja na bocie się odbywa. Ale nic z tego, zrekalujemy.
Ajajaj, za wolno. Niestety. Ale mam całego botrka. Wymiana wyszła całkiem nieźle. No i teraz słuchajcie, Riftmaker będzie w naszym celowniku. Riftmaker też charakteryzuje się tym, że daje nam piętnaście Omnivampa. Wyobraźcie sobie, jak Katarina będzie się leczyła, jeżeli uda nam się złożyć Riftmakera, a później Hydrę. Będziemy mieli około pięćdziesiąt Omnivampa, dodatkowo dwanaście procent lifesteala i dodatkowo jeszcze delikatnie Omnivampa z runek. Także wygląda ciekawie, brzmi ciekawie, także zobaczymy, co z tego wyniknie. Mamy botrka, także zaryzykowałbym tutaj ciekawą wymianę tutaj z zawodnikami. Trochę boję się zejść, ze względu na to, że nie mam wizji. Moje obawy były całkiem słuszne. Gruby już tam się pojawił, natomiast tutaj mamy Kha'Zixa. Aj, mogłem skoczyć do Rell, tutaj mój błąd. Tutaj kupiłem Dark Seala, trochę z ciekawości bym powiedział, natomiast jeżeli uda nam się sporo fragów łapać, to będzie fajny power spike dla nas, bardzo fajny zastrzyk obrażeń. Także warto pamiętać o tym przedmiocie, w szczególności jak udaje nam się dobrze fragować. Ładnie ta Rell gra tutaj za każdym razem. Ładne wloty, tutaj Gragas leci, Gragas leci. Rell ostro dociera, natomiast no chciałbym na countergank dotrzeć, nie wiem, czy dojadę. Jest duża szansa, że nie ma nawet takiej... Okej, ta Rell jest niesamowita, słuchajcie. No i tutaj pamiętajcie, że roamy nie zawsze służą zabijaniu. Tutaj roam był bardzo ważny, żeby nasza drużyna nie fiknęła. To było kluczowe w tym wszystkim. Gruby się rekaluje, to idziemy na spokojnie. Wracamy, wracamy tutaj. Kaziutex. I lecimy dalej. Gdzie jest gruby? Grubego zablokowaliśmy. Gruby zablokowany. Rewelacja. Wracamy na mida. Tutaj uratujemy jeszcze Liskę. Bardzo dynamiczny mecz. Katarina lubi takie dynamiczne mecze. Jest szansa, że go zabijemy. Dawaj, dawaj ogień. Z Ignite'em od razu chłopa. I rewelacja. I to są kille, słuchajcie. Szkoda, że botlane fiknął. Aj, ta Vayne niepotrzebnie tu się... Okej. Okej. Riven super. Robimy rekal, kupujemy sobie Leeching Cleara. Leeching Clear, dziesięć Omnivampa. Nie ma niczego lepszego w tym momencie. Teraz mamy bardzo fajny sustain. I to może być też bardzo takie, co polubimy, słuchajcie. To, co polubimy. Już od tak naprawdę początku drugiego przedmiotu zaczniemy się fajnie leczyć skillami, autosami, także widzę potencjał, widzę potencjał, słuchajcie. Zaraz się przekonamy w praktyce, jak to wygląda. Ale ten gruby tymi beczkami zawadza niestety. Nie mamy wizji. I zobaczcie, mamy pięć stacków na Dark Sealu. Daje nam to dwadzieścia pięć ability power.
Mieć, a nie mieć, słuchajcie? Jest tylko trzysta pięćdziesiąt golda. Nie tak dużo. A taki fajny bonus daje. Myślałem, że ma R-kę. Trochę się przestraszyłem. Natomiast bardzo ładne obrażenia robimy. Jak gruby zużyje skilla, wejdzie... Niestety. Odfleszował. Grubego myślę, że moglibyśmy tutaj pokarać troszkę. No. Eliza wykonała swoją robotę. Zastanawiam się, czy Aatroxowi, znaczy czy Cho'Gathowi naszemu nie pomóc Aatroxem. I tak zrobimy. Pamiętajcie, przy każdych zejściach to jest najważniejsze, żeby być. Być tam, gdzie jesteśmy potrzebni. Uff, udało się. Udało się, Cho'Gath go pochłonął. Mamy Infernala do wzięcia. tysiąc dziewięćset golda do Riftmakera. Nie wiem, czy dziewięćset golda nie przeznaczymy na buty. Zapingujemy, spróbujmy otworzyć mida. Spróbujmy złapać tego Kha'Zixa. Okej. Trochę sfailowałem, a wyszło jeszcze lepiej niż myślałem. O, i w takim tempie, słuchajcie, może dozbieramy na Riftmakera. Nie będziemy tutaj się zastanawiać mocno nad... No, gruby. Ojej. Ojej, ojej. Ajajaj, no gruby dojechał. Gruby dojechał tutaj, delikatny błąd z mojej strony. W takim razie, słuchajcie, złożymy sobie buty merki, bo dlaczego nie? Sprzedamy to, sprzedamy Potiona i kupimy sobie Blasting Wanda. Jak na razie idzie całkiem klasycznie, natomiast mamy całkiem dużo ability power. Może przeliczników za dobrych nie ma Katarina, natomiast R K fajnie się skaluje. I tu jest bardzo ważna sprawa, Riftmaker będzie zdawał dziesięć procent dodatkowych obrażeń nieuchronnych, czyli coś w podobie jak Kraken, natomiast tutaj będzie to działało procentowo i nie jestem do końca pewien, czy to jest zależne od ability power, od A D, czy w ogóle od, od wszystkiego. Jeżeli, jeżeli działa to również na A D w jakimś stopniu, to myślę, że jest całkiem niezły zamiennik. Nie wiem, z jakiej statystyki ten bonus się nalicza. Jeżeli ktoś wie, dajcie znać w komentarzach. Gruby leci, gruby rzuca beczkę. Bardzo ładny pik, tutaj Rell niesamowitą robotę robi, słuchajcie.
Ajajaj, mieliśmy tutaj kwadrę, Kha'Zix przeżył naprawdę niewielkiej ilości życia. No i słuchajcie, ten Omnivamp naprawdę działa nieźle. Bardzo ładnie tutaj pod towerem się trzymaliśmy. No i ja bym poszedł teraz w Hydrę. Dołożymy sobie Vampiric Sceptera i będziemy się leczyć za ogromne ilości życia. Mamy w tym momencie dwadzieścia dwa procent lifesteala, osiemnaście procent Omnivampu. Także Katarina leczy się tak naprawdę ze wszystkiego, czyli w tym momencie mamy około czterdzieści procent przywracania życia z naszych po prostu ataków. Sprawdźmy to na gąskach, jak to będzie wyglądało. Dajmy się delikatnie obić. Okej, drużyna się poddała. <laughs> No i słuchajcie, w tym meczu może nie udało mi się złożyć Riftmakera w czas, natomiast e, gra się tak jak do tej pory, nie czułem jakiejś większej różnicy z racji tego, że ten Kraken dziś późno się pojawiał. Być może Riftmaker będzie całkiem niezłym zamiennikiem, na pewno będziemy mieli dużo więcej lifesteala, co jest myślę in plus. Jeżeli dołożymy do tego Hydrę, to myślę, że, że wielu graczy po prostu będzie płakało i przezywało nas od e, po prostu O P shit, jak to się mówi. Build będę testował jak najbardziej na streamach, także wpadajcie w poniedziałki, środy, piątki o godzinie dwudziestej do mnie na stream. A jeśli się podobało, zostaw łapę w górę, suba, no i co? No i do zobaczyska, siemano!